Szeregowiec Ryan, Dunkierka, Pianista, Helikopter w ogniu to jedne z najwyżej ocenionych przeze mnie filmów o tematyce wojennej. Obecnie niemal wszyscy obserwujemy to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Jestem przekonany, że te wydarzenia będą w niedalekiej przyszłości kanwą dla wielu twórców filmowych. I to nie tylko ukraińskich. Ja natomiast zadałem sobie pytanie, już tak abstrahując totalnie od wojny, co tak naprawdę wiem o kinie naszych wschodnich sąsiadów i czy różni się ono znacząco od naszych rodzimych produkcji. Ja nazywam się Tycjan i w tym materiale chciałbym Wam przybliżyć kilka tytułów z ukraińskiej kinematografii. Przyznam się bez bicia, do tej pory ukraińska kinematografia była dla mnie dość sporą egzotyką. Choć geograficznie i kulturowo jesteśmy sobie bliscy, tak po filmy naszych wschodnich sąsiadów nie sięgałem. Kojarzyłem oczywiście miniserial Czernobyl z platformy H B O, ale była to produkcja amerykańsko-brytyjska. Choć tematyka filmu dotyczy katastrofy, która miała miejsce na terytorium Ukrainy, to dość zaskakującym faktem jest to, że większość scen była kręcona na Litwie, a nie w bliźniaczych ukraińskich Prypeciach. I uważam, że to serial niezwykle wybitny i każdy powinien go zobaczyć. Z mocną historią, autentyczną, filmowo świetnie zrealizowaną. Ale w przypadku tego materiału nie do końca wpisuje się w jego treść.
This is my report on the Soviet question.
And what's your answer?
I don't have one.
Kolejny tytuł, który udało mi się zobaczyć i skojarzył mi się od razu z Ukrainą, to Obywatel Jones Agnieszki Holland. Film opowiada historię widzianą oczami brytyjskiego dziennikarza, który wyruszył do Związku Radzieckiego w celu przeprowadzenia wywiadu ze Stalinem. Na miejscu plany się jednak zmieniają i zamiast dłuższego pobytu w Moskwie decyduje się na podróż przez Ukrainę. Ten tytuł jest dziełem trzech krajów: Wielkiej Brytanii, Polski i Ukrainy. Zatem po typowych i topowych przedstawicieli ukraińskiego kina zasięgnąłem rady niemal u źródła, u naszych sąsiadów filmowców studiujących lub przebywających obecnie w Polsce.
Kto myślał rok temu o ukraińskiej kinematografii? Przyjechałam do Polski, jak miałam piętnaście lat i przez to, że jest bardzo dużo Polaków w mojej rodzinie, miałam kartę Polaka. Jestem kierownikiem produkcji e, głównie. E, ostatnio stało, jakby zaczęłam otrzymywać propozycje, żeby robić konsultacje językowe przy filmie. I też jestem, e, jestem taką osobą, która jest na przykład pomiędzy e, grupą na przykład filmową ukraińską, a grupą filmową polską, czyli jestem takim tłumaczem filmowym.
Jestem z miasta Zaporoże, południowy wschód Ukrainy. Przyjechałem tutaj do Polski w dwa tysiące piętnastym roku. Studiowałem wcześniej w Krakowie organizację produkcji. Trochę później pojechałem do Warszawy studiować reżyserię na Warszawskiej Szkole Filmowej. Wróciłem na organizację produkcji i teraz studiuję i kończę Organizację produkcji na Państwowej Wyższej Szkole Filmowej.
Також я родом з Маріуполя, якого зараз взагалі немає. Там були мої рідні, мої друзі, мої близькі, близькі, і в мене нема зв'язку з ними.
Najbardziej byłem ciekaw różnic pomiędzy ukraińskim a polskim kinem. Moich gości zapytałem również o trendy, jakie oni zauważają w ich rodzimych produkcjach.
W Ukrainie nie ma czegoś takiego jak przerwa, film, jak przerwa na planie. Jakby jest po prostu praca przez dwanaście godzin i kiedy masz czas zjeść, to wtedy jesz. Wykorzystanie ludzi na planie i pełnienie ich funkcji, czasami w Ukrainie robisz, jakby jesteś wszystkim, a w Polsce już w miarę starają się od tego odchodzić i te jakieś mikrobudżetowe filmy to raczej jest między ludźmi, którzy naprawdę pracują w zawodzie, to raczej jest wyjątkowe i raczej nie wszyscy chcą się to bawić, a w Ukrainie to jest raczej przyjęte po prostu, że nie ma pieniędzy i robimy razem film.
Я можу сказати про українське кіно, що воно дуже вільне. Ось воно, як і українці, вони дуже вільні, дуже свободолюбиві, а так і кіно.
Ukraińscy reżyserzy, z tymi, z którymi współpracuję, oni zawsze ma, lubią tak dużo, dużo action, jakby duże, jakby żeby coś się działo, żeby coś się odbywało, ale widzę, że te, które przechodzą już na ten rynek europejski, to oni się uspokajają, zaczynają się te długie sceny, bliskie ujęcia, jesteśmy blisko z bohaterem, ale w ukraińskim filmie jest jakaś taka naturalność, jakby jesteśmy bardzo blisko przyrody, te motywy przyrody, jakby to jest takie bardzo ukraińskie, jakby bardzo jakby czuć, te jakby na przykład te językowe jakieś tematy, to jakby to jest tak wszystko się przekazuje na film bardzo ładnie.
Cała kinematografia ukraińska, ona jest związana właśnie z, z Ukrainą oczywiście, z jej przyrodą, z tym, co się dzieje, z historią Ukrainy. I taki, taką cechą charakterystyczną też jest kinematografii ukraińskiej. To jest jakby pokazywanie walki, walki o swoje, o swoją ziemię i też bardzo dużo właśnie takich kadrów związanych z ziemią i z, w ogóle z przyrodą Ukrainy.
I to właśnie dało się zauważyć w tytułowej Ziemi Oleksandra Dowżenki, wymienianą tu za produkcję przełomową w ukraińskiej kinematografii. Film jest niemy, ma blisko sto lat, a nadal chwalony jest za zdjęcia i montaż. Ujęcia są skupione na ukazaniu bogactwa i żyzności rolniczej ziemi. Jak na ironię, niedługo po powstaniu filmu, po decyzjach Stalina, nastąpił wielki głód na Ukrainie, tak zwany Hołodomor.
Теж Довженка «Зачарована Десна» я би хотіла порадити. Є в нас, звичайно, наша велика, гучна, відома на весь світ кіностудія Довженка, яка була відчинена, від-, відкрита тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Вона працює і до сьогодення.
Pozostając w klasyce, warto wskazać lata sześćdziesiąte. To okres kina poetyckiego. Jednym z najwyżej ocenionych tytułów przez moich gości, ale i też przez portal I M D B, jest film Cienie zapomnianych przodków. Fabuła filmu przedstawia życie górali z Karpat Wschodnich. Z perspektywy współczesnego widza nie jest to może najbardziej przystępna produkcja, jednak warto ją docenić za oryginalne jak na tamte czasy ujęcia i artystyczne podejście do kina.
Trzeba zdać sobie jednak sprawę, że Ukraina jeszcze przez wiele lat była częścią Z S R R i to Moskwa dyktowała warunki radzieckiego kina, chociaż ukraińscy filmowcy przemycali pewne informacje w swoich dziełach.
Propala gramota to według pisarza Mikołaja Hohola. Właśnie on też opowiada taka, taką historię o kozakach, którzy muszą przywieźć list do carycy rosyjskiej i właśnie im w drodze zawsze tam jakieś złe siły przeszkadzają. I kiedy oni przyjeżdżają właśnie do Rosji, to właśnie okazuje się, że złe siły i tam siedzą. <laughs> To bardzo też śmieszne.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Związek Radziecki się rozpada, a Ukraina staje się niepodległym państwem. Chociaż niezależna, to nadal z wielkimi wpływami Rosji. Nowe produkcje są tworzone głównie w języku rosyjskim, a kino jest również narzędziem indoktrynacji społeczeństwa. Wszystko zmienia się w ostatnich dziesięciu latach.
Niestety bardzo krótko czasu mamy od czasu naszej Ukrainy niepodległej, kiedy możemy rzeczywiście pokazać tę naszą historię, która nie jest skażona jakąś taką perspektywą rosyjską, tak? Że nikt nas już nie, nie mówi, że Ukraina to jest taka mała Rosja czy coś takiego, że rzeczywiście możemy pokazać jakoś, jakąś własną kulturę.
Całkowity przełom w tej sprawie nastąpił w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to zajęcie przez Rosjan Krymu obudziło w Ukraińcach postawienie na własne, niezależne kino. Swoją światową premierę w tym roku ma również Powodyr, po polsku Przewodnik, doceniony przez zagranicznych recenzentów.
Z takich filmów, które wywarły na mnie wpływ i też trochę zdecydowały nawet na to, żebym poszedł też w stronę kina, to właśnie był Powodyr Olesia Sanina. To taki film z dwa tysiące trzynastego roku o ślepym muzyku, który pomaga chłopczykowi dotrzeć do domu. I to wszystko było o latach trzydziestych, kiedy właśnie były też represje różne i tak dalej. Bardzo ciekawy film, bardzo taki czuły.
Da się zauważyć pewien trend w ukraińskim kinie. To oczywiście filmy uderzające w poważniejsze tony, historyczne, wojenne, ukazujące dramaty ludzkie oraz walkę.
Dużo się kręci filmów takich, żeby jednak odreagować ten ból, właśnie filmy historyczne, tak? Żeby też tę taką historię przekazać e, widzom e, i tą pra- tę prawdę.
Na drugim biegunie pojawiają się komedie i nie jest to nic pokroju Kacwawa. Szalone wesele, bo tak u nas przetłumaczono Skażene Wesilia, to najbardziej znany współczesny ukraiński przedstawiciel lekkiego kina. To komediowa trylogia. Dzieło ukazuje rodzinę Serediuków z konserwatywnym ojcem na czele.
W każdej odsłonie jesteśmy świadkami ślubu jednego z dzieci Serediuków. Film na tyle odniósł sukces, że Litwini nabyli prawa do scenariusza i wypuścili u siebie remake.
В Україні дуже гарні комедії. Ось тут навіть не потрібні назви, <laughs> просто комедії. Ось українські комедії – це те, що потрібно подивитись. І старовинні, і нові. Ми любимо це грати, тому що українська доля, вона дуже трагічна, і вся, вся історія повторюється. І ці українські фільми, українські комедії, вони роблять наш дух сильнішим, наш настрій завзятішим. І, і тому це дуже важлива сторінка в українському кіно, я хотіла про це саме сказати.
Te komedie, które są bardzo takie popularne w Ukrainie, to są też popularne dlatego, że ludzie przeżywają takie mocne jakieś wydarzenia w swoim życiu, że muszą to jakoś tam odreagować.
Trzy najbardziej e, popularne i komercyjne filmy to są komedie. Te filmy na przykład e, bardzo zrobione, tak powiedziałbym, tanio i bardziej podobne jakieś nawet do, trochę do filmu telewizyjnego niż e, kinowego.
To jest tak samo, że Patryk Vega w Polsce zarabia dużo pieniędzy na komediach, bo trafia w swego widza i tak samo jest dużo komedii, które e, zarabiają jakieś różne domy produkcyjne, ludzie ich oglądają, ale potem jakby na przykład robią jakieś ważne filmy historyczne. I uważam, że to jest tak jakby naturalne dla rynku, że jest jakby, jakby tanie komedie, na które idą wszyscy, żeby potem powstał jeden droższy film.
Zresztą w wielu komediach wystąpił sam prezydent Ukrainy Wolodymyr Zelenski. Co ciekawe, jego filmy były przed konfliktem bardzo popularne w Rosji, a ówczesny u władzy w Ukrainie Petro Poroszenko postanowił większość z nich zakazać.
Prezydent mego kraju, Wołodymyr Zelenski, to jest producent filmowy. Jego kampania wyborcza głównie się opierała na filmie. On zrobił film o sobie, gdzie on jest prezydentem. On był prostym nauczycielem i jak wybrał naród, on został prezydentem i kraj był jakby szczęśliwy. dwadzieścia dni przed wyborami prezydenckimi on wypuścił trzecią część tego filmu.
Kolejne lata aż do dziś skupiają się na coraz szerszym propagowaniu ukraińskiego kina i to w rodzimym języku. Powstają dzieła, które pomimo bycia niszowymi zyskują aprobatę u krytyków. Nadal dominują filmy z wojną w tle, która jest bliska Ukraińcom z powodu jej codzienności.
To jest jedyna wojna jakby na świecie, która będzie udokumentowana całkowicie. Jest bardzo dużo chętnych ukraińskich filmowców, którzy jakby jadą i nagrywają, żeby pokazać, jaka zbrodnia została dokonana. Ja nawet ostatnio na Facebooku przeglądam jakieś filmiki i widzę, nie wiem, jakiś stadikamista, który był u mnie na planie, nagrywa, nie wiem, martwego ruskiego żołnierza. I masz jakby takie, jakby to jest wielki jakby ból z jednej strony, a z innej strony jakby wielka chwała jest dla tych ludzi, bo oni naprawdę robią bardzo dobrą pracę.
Oto jak może wyglądać rzeczywistość kilka lat po wojnie postarał się ukazać Walentin Wasjanowicz w produkcji Atlantyda z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Film ma niezwykły, nieco postapokaliptyczny klimat. Wschodnia Ukraina jest tu zobrazowana wręcz jako skażona, wymarła zona. Powolna narracja wzmaga odczucie braku nadziei. To, co rzuca się w oczy, to w większości filmu statyczne ujęcia. Starannie przygotowane kadry budzą skojarzenia z dużymi scenami teatralnymi i dają poczucie oglądania rzeczywistości w dwóch wymiarach. Można powiedzieć, że reżyser nieco przewidział przyszłość, bowiem film był realizowany w Mariupolu i jego okolicach. To dodaje jeszcze bardziej autentycznego spojrzenia na ten tytuł.
W jego filmy przeważnie grają naturszczycy, nie zwykłi aktorzy, po prostu ludzie, którzy e, dokładnie tymi ludźmi, którego oni grają w rzeczywistości. I ostatni jego film był Atlantis, Atlantyda. Historia opowiada, co będzie z Doneckiem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I jest historia, jak wojna już się skończyła i został chłopiec wojskowy, żeby coś dalej robić z tą ziemią, która jest całkowicie, całkowicie zniszczona, gdzie jest katastrofa ekologiczna, o której teraz jeszcze nie mówię, ale jest już katastrofa ekologiczna w Ukrainie. I po prostu katastrofa ludzka, co robi się z tym wszystkimi wojskowymi i co się robi po prostu z ludźmi, którzy przeżyli wojnę. I też niesamowite jest coś w tym filmie, że jest bardzo dużo wojskowych, którzy zagrali w tym filmie. I to jest bardzo fajnie, bo to jest taka, to jest rola taka re, terapeutyczna filmu w tym momencie jest widoczna, że wojskowy, który ma jakąś uraz, to może przyjść na plan, nie popełnić samobójstwo, przyjść na plan, coś zrobić, poczuć się potrzebnym w temu społeczeństwu, które bardzo, bardzo często jego gdzieś odrzuca i może jakoś coś sobie jeszcze dać z siebie. To jest bardzo, bardzo ważne i dlatego bardzo lubię tego reżysera.
I mógłbym spokojnie wymienić jeszcze kilka tytułów, z którymi warto się zapoznać. Od siebie dodałbym niewymieniony wcześniej film Do domu, opowiadający historię krymskiego Tatara, który stracił syna podczas konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Mężczyzna postanawia przewieźć jego ciało z Kijowa do Krymu. W podróż zabiera swojego drugiego syna. Film nagrywano w okolicach objętego obecnie wojną Chersonia. A wy co byście polecili? Dajcie znać w komentarzach, z czym warto się jeszcze zapoznać. Temat nie został tu wyczerpany. W sumie to sam pozytywnie zaskoczyłem się, oglądając wiele wymienionych tu produkcji. Mam nadzieję, że ten materiał trafi również do sporej części osób z Ukrainy, które też będą mogły nam coś w sekcji komentarzy zarekomendować. Tymczasem dzięki za uwagę i trzymajcie się.